To, tutaj, tokaj, tutaj. Karolina pewnie? Jego dupa, jakaś inna szmata? Afterfall. Nazwa gry, który nawet nie umiem wymówić poprawnie. <laughs> hmm. To gówno chyba? Mankieta ta? Ale dużo, kurwa. Szaleństwo. Dodatki. Kurwa, nic nie ma ciekawego. No dobra, no to co? Na razie. No jeszcze Benite. Nawet całkiem fajnie jest, nie wygląda. No nic tu nie ma ciekawego, kurwa. Insanity, kurwa. Chujstwo w pizdu. Kurwa, spalić tą grę w pizdu. Tylko zasługuję na pięćdziesiąt złotych. Jako pud- za pudełko same. Kupić pudełko, postawić. Dobrze tej gry nie kupiłem, bo mi się chyba zabił, kurwa. Ja pierdolę, Polacy mogliby jakąś lepszą produkcję wyjebać. R P G, jakieś M M O, kurwa, czy coś. Ach, dobra. Nie lubię takich, kurwa, że od A punktu do B napierdalasz jak bez mózgu. Że nie masz wpływu, tylko robisz tu niki i tak dalej, nie? Taka chujnia trochę. No dobra, to na razie.